W górach olbrzymich, w willi głuchej, w pokojach, które w trwają, dawne się ze snu budzą duchy, i zapomniane skrzypce grają. Smyczek ze struną cicho gada, Październik w chłodnych drżeć le jadach, a Stranivariusz w świat prowadzi i za światy. Opowieść o skrzypcach Margaret Hauptmann należałoby chyba rozpocząć od roku 1893, kiedy na premierze Hanele w Berlinie Gerard Hauptmann poznaje młodszą od niego o 18 lat skrzypaczkę i aktorkę Margaret Marszalk. W tym czasie Pisarz jest od ośmiu lat żonat z Marią Tineman, z którą ma trójkę dzieci. Hauptmann mieszka z rodziną w szklarskiej Porębie. Jego małżeństwo przechodzi akurat ostry kryzys, którego przyczyną mogła być również, a może przede wszystkim, Margaret, towarzysząca pisarzowi w licznych podróżach do Ameryki Północnej, Szwajcarii, Grecji oraz Włoch. Małżeństwo Hauptmanus rozpadło się definitywnie w roku 1900, kiedy Geratowi urodził się syn którego szczęśliwą matką nie była żona pisarza, lecz właśnie Margaret Marszalk. W tym samym roku Gerard nabywa w Jagniątkowie łąkę zwaną Wieselstein, gdzie niebawem rozpoczyna się budowa nowego i okazałego domu Hauptmana zaprojektowanego przez berlińskiego architekta Hansa Glisebacha. 11 sierpnia 1901 roku. Pisarz wprowadził się do swojej twierdzy u stóp Herkonoszy, a po rozwodzie z Marią w roku 1904 w domowej kaplicy swojej willi poślubił Margaret. Drugie małżeństwo Hauptmana okazało się udane i trwałe. Gerard i Margaret przeżyli ze sobą ponad 40 lat, a Jagniątkowska wiesenstein stała się w tym okresie miejscem spotkań wielu wybitnych postaci odwiedzających pisarza w jego siedzibie u stóp Karkonoszy. W roku 1912 Gerardowi Hauptmanowi przyznano literacką nagrodę Nobla w uznaniu jego płodnej, różnorodnej i wybitnej działalności w dziedzinie sztuki dramatycznej. Chyba właśnie w tym czasie pisarz kupił swojej żonie bardzo kosztowny prezent skrzypce Stradivariusa. Na zdjęciu upamiętniającym ten moment widzimy rodzinę Hauptmanów: Gerarda, Margaret i ich syna Benvenuto, dla którego instrument stanowił, jak się wydaje, podstawę edukacji muzycznej. Czy jak chce legenda Margaret często grywała na swoich skrzypcach? Tradycje salonu muzycznego Wiesenstein i niektóre elementy naściennych malunków Avenariusa w Hali Rajskiej każą przypuszczać, że tak, chociaż prawdopodobnie gra pani Hauptmann daleka była od wirtuozerii i stanowić mogła co najwyżej towarzyską atrakcję artystycznych spotkań i dyskusji, które często odbywały się w domu pisarza. Gerhard Hauptmann lata II wojny światowej spędził w Jagniątkowie. Przez nazistowskie władze Niemiec pisarz był dostrzegany i tolerowany, ale bez przesadnego entuzjazmu. Obchody 80. urodzin Hauptmana w roku 1942 nie odbyły się w Berlinie, ale w dość skromnym gronie zaproszonych gości w Wiedniu i Wrocławiu. Pierwsze miesiące po zakończeniu wojny są dla hauptmanów trudne i nieopływające w dostatki. Sędziwy pisarz coraz bardziej zapada na zdrowiu, a dramat pogłębia się, kiedy z nadejściem jesieni roku 1945 rozpoczynają się pierwsze chłody. Wydaje się, że gdyby nie polski minister Stefan Jędrychowski, który osobiście zlecił, aby do willi dostarczyć z wołgrzyskich kopalni sześćdziesiąt ton koksu, hauptpan nie przeżyłby nadchodzącej zimy. Po zakończeniu wojny do linii Hauptmana przyjeżdżają Rosjanie. Oficer łącznikowy NKWD Sokołow dostaje polecenie zajęcia się pisarzem w celu nakłonienia go do współpracy na rzecz nowych, demokratycznych Niemiec. W sprawozdaniach radzieckiego oficera, w sporej części poświęconych również dorobkowi i majątkowi Hauptmana, nie ma wzmianki o kosztownych skrzypcach Stradivariusa, które do tego czasu zostały pewnie sprzedane lub ukryte przed zachłannością Armii Czerwonej. Pisarz umiera w swojej wili 6 czerwca 1946 roku. W czasie agonii wielokrotnie traci przytomność. W krótkich chwilach powracającej świadomości jest zdezorientowany i niespokojny. Ten niepokój wyraził się także w ostatnich słowach Hauptmana wypowiedzianych na trzy dni przed śmiercią. Czy Jestem jeszcze w swoim domu. Gerard Hauptmann pozostał w swojej jagniątkowskiej wilgi nie tylko do śmierci, ale i przez kolejnych sześć tygodni. Tyle czasu Potrzebowano bowiem, by wydać zgodę na wywóz zwłok za granicę. Na wyraźne życzenie Margaret, wspieranej przez stronę niemiecką, a wbrew woli pisarza, postanowiono pochować go na bałtyckiej wyspie Hiddensee, gdzie od roku 1930 znajdowała się letnia rezydencja hautmanów. Specjalny pociąg wyruszył z Jeleniej Góry 21 lipca 1946 roku przez Forst do Stralsund, wioząc nie tylko zwłoki pisarza, całą jego bibliotekę i wyposażenie domu, ale także sześć niemieckich rodzin z sąsiedztwa wili Wiesenstein. Wśród bagażu nie było jednak skrzypiec Stradivariusa. Siedem dni później, 28 lipca 1946 roku, w kloster na małej wyspie Hindenzji, koło Rugi, Gerard Hauptmann został pochowany w habicie franciszkańskim z osobistym egzemplarzem autobiograficznej przygody mojej młodości pod głową. W roku 1957 zmarła Margaret. Zaś w początkach lat 60. w zachodnieniemieckiej prasie opisywano sprzedaż sporej części biblioteki Hauptmana. O skrzypcach ani słowa. W tym samym czasie willa Wiesenstein stała się domem w czasów dziecięcych Warszawianka. Wiadniątkowie zaczęły krążyć opowieści o niesamowitych koncertach skrzypcowych granych na niewidzialnym instrumencie podczas jesiennych i zimowych nocy. Skrzypce grają, muzyka się niesie nad drzewami starymi w ogrodzie. Lecą liście, pochyla się jesień, która w góry zbyt szybko przychodzi. Skrzypce grają w jesiennych nokturnach, deszcz na szybach rytm głucho wybija. Jak ptak czarny, noc drżysta i chmurna w rzece czasu, co płynie i mija